No, dzień dobry, kochani. Dzisiaj ze spaceru. Idziemy sobie z Lolim. <laughs> Tak? Idziemy sobie z Lolim na spacer i z naszym psem, którego nie będzie widać, bo nie, kamera mi się nie odwraca. Kto to jest tu? Leon! Temat. Prokastrynacja. Co to jest? Czy jest to temat znany? Tak. Jest to dobrze znany temat i schemat. Mi również. Mi prywatnie i jako osoby terapeutycznej. Skąd to się bierze? Bierze się to ze schematów, jakie wpajają nam rodzina i bliskie osoby z naszego otoczenia. Nie gryź. I teraz tak. Generalnie rzecz biorąc, prokrastynacja jest jakby określana jako zaburzenie psychologiczne. A zaburzenie psychologiczne bierze się z naszych wewnętrznych schematów, czyli z blokad energetycznych i umysłowych. Prokrastynacja, nie wiem, czy mieliście do czynienia stricte, czy możecie, mieliście na pewno do czynienia, ale może nie kojarzycie faktów. To jest coś takiego jak celowe zaniżanie, obieranie potencjału ofiary i niższej, jakby z niższej półki możemy cenić się dużo wyżej, możemy dostawać dużo wyżej, a cenimy się jakby z dużo mniejszego koryta, zarówno doświadczeń, jak i progresów życiowych. Chodź, idziemy, chodź. No, jechało auto, chodź, idziemy. I teraz tak. Ja się spotykam całe życie praktycznie i też ten schemat mi teraz wyszedł, żeby go przerwać. Byłam zaniżona właśnie też od dzieciaka i miałam też wpajane, pomimo że sama miałam potencjał. <gasps> O! Sama miałam potencjał. Uciekaj! Krzyk! Już! Sama miałam potencjał na to, żeby osiągnąć dużo wyższe rzeczy, ale ze względu na presję rodziny zostałam zaniżana. Mój potencjał zaczął być zaniżany. I to się przeniosło na dzieci, na szczęście nie, bo ja dbam o to, żeby one nie były zaniżone, tylko na mnie samą. Zaniżałam swój proces BP, potencjał swojego potencjału BP, swojego związku, swojej relacji i wchodziłam też w niskowibracyjne relacje, ze względu na to, że tak nakazywał mi wewnętrzny pierwiastek, który odziedziczyłam po swoich rodzicach, po swojej rodzinie. I teraz jakby utwierdziłam się w przekonaniu, że nie będę wchodzić po raz kolejny w związki bez rozwoju i że Nie jest to jakby dla mnie zdrowe. Musicie też nauczyć się rozróżniać tego, co jest dla Was zdrowe, a co nie, ponieważ prokrastynacja to jest lenistwo. Jeżeli na przykład robicie medytację, choć i daje ona efekty, no to później jakby obrastacie w piórka, w cudzysłowie. Prokrastynacja się udziela wtedy, kiedy nie chce Wam się pracować nad sobą. Kiedy po prostu przyzwyczailiście się do jakichś rezultatów, ale ze względu na stany lękowe i na strefę komfortu, jaka została odziedziczona po Waszych rodzicach lub przodkach, ujawnia się na zasadzie tego, że wymyślacie sobie 10 tysięcy innych powodów na to, zamknij się, żeby <laughs> tych rozwój durny pies, żeby tego rozwoju osobistego nie kontynuować i zostać na tych wibracjach, które zostały Wam wskazane przez swoich rodziców. No i to właśnie tak na tym się opiera, tak to wygląda. Tak. Jeszcze coś chciałam powiedzieć, uciekł mi ten kundel, mnie wybił z rytmu. Teraz jeszcze tak. Prokrastynacja jeszcze objawia się tym, że na przykład jak to pokonać może? Ja sama się z tym jakby siłuję. Żeby to pokonać, musicie iść zaparte. Najlepiej ustalić sobie plan, do czego dążysz, jeżeli chodzi o rozwój, czy osobisty, no chodź, czy osobisty, czy rozwój relacji i uparcie w to brnąć, nawet jeżeli odczuwacie, nie wiem, niechęć do robienia medytacji, która przynosi Wam dużo dobrego i która te Wasze blokady jakby ściąga. Nie opieracie się duchowości, językowi rozwoju duchowego i tak dalej, tylko po prostu idziecie w zaparte. Chodź, przechodzimy. Idziemy, uważaj! Idziecie w zaparte i rozwijacie to wszystko mimochodem, mimo że wasz świadomy umysł zawsze będzie rozpierał na części pierwsze to, co czujecie, ponieważ umysł, głowa to jest strefa komfortu i wasza głowa boi się rozwoju. No, do góry. Boi się rozwoju i wypiera wszelką duchowość, wszelkie porozumienia duchowe, jakie macie tam ze swoim BP, czy z wszechświatem, zawsze będzie to wypierać, dopóki wy nie powiecie w swojej głowie, swojemu ego, że ma się zamknąć i przestawiacie się na czucie. Jasno czucie z pola serca, jasno czucie z pola umysłu. Na tym to się opiera, tak to właśnie wygląda. I jeżeli na przykład na dobrą sprawę będziecie robić taką sinusoidę, raz umysł, raz głowa, no to będziecie cały czas ponawiać jedne i te same schematy. O to chodzi, żeby iść zaparte, jeżeli chodzi o rozwój. Nie? Że nawet jeżeli was odrzuca, to wy i tak ignorujecie głos Głowy, a słuchacie głosu serca i idziecie w rozwój indywidualny. Idziemy w choinki sobie pochodzić? Chodź. Rozwój indywidualny. No, tak pokrótce, bo nie chcę Was zawalać filmikami na zasadzie, wiecie, 40 minut ględzenia o niczym, tylko zawsze do celu. Zobacz, to jest nasz basen. Woda nakapała do środka. O, jaki lód! No, także tak, nie, nie kładź rączek. Tak to wygląda. Tak to wygląda. I tak naprawdę siła jest w Was. Jeżeli Wy sami pokonacie swoje blokady i ograniczenia, no to będziecie się rozwijać. Rozwiniecie zarówno swoje związki na wyższy poziom, swoje możliwości na wyższy poziom. Wszystko, co chcecie, rozwiniecie na wyższy poziom. Jeżeli zaprzecie się, że już to macie, będziecie odczuwać, że już to macie, otworzycie nowe pola kwantowe i będziecie wyrażać siebie w kontekście tego, czego chcecie, a duchowo już to posiadacie. Bo jeżeli będziecie wytwarzać u siebie, że duchowo już to posiadacie, to będziecie to przyciągać normalnie do waszego życia fizycznie, nie? Ponieważ żyjemy duchem, a nie głową ego. Nie? Ego to jest dodatek do wykonywania podstawowych czynności w 3D, a reszta jest od duszy. Dusza decyduje o tym, co chce robić i jak chce się rozwijać. Dobra, kończę. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i że będzie dużo pozytywnych reakcji na ten temat lub dyskusji jakichś fajnych w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki, miłego dnia.